Dzień sportowca z niesportowym psiakiem. Ciężko otwieramy oczko o 5 rano i idziemy na pierwszy spacerek, a po krótkiej drzemce idziemy łączyć obowiązki z przyjemnościami. Oczywiście zaliczając fail psiaka. A skoro ja już wyglądam dobrze, ślicznotka też nie została bez uwagi i zdjęć. Następnie robimy bardzo długi spacer, próbując napawać się naturą, wskoczyć do wody, pobrudzić siebie i mnie i uciekamy na pyszny obiadek do domu. Klasycznie 20-minutowa drzemka i znów uciekamy w drogę. Czas na fizjo i trening. Milion schodów do pokonania i no nie zgadniecie, tak, kolejny fail, tym razem u fizjoterapeutki, akurat gdy ja cierpię z igłami. Zaliczyliśmy jeszcze jeden spacer, a potem treningos. Mnóstwo głaskania, uwagi i trochę ćwiczeń. Najpierw ja, a potem przykładny piesio. Na koniec dnia w deszczu wracamy do domku ubrani w nasze ukochane i wygodne rzeczy od Carpatree. Moim kodem Walentyna macie minus 35% na wszystko oprócz outletu na stronie carpatree.com. Hi vlog, what is my Carpatree bag? Zestaw idealny na aktywny dzień z psiakiem. W drodze do domu mamy przystanki na mizianie, odpoczynek i roznoszenie uśmiechu przechodniom. W domu mamy tortury w postaci czyszczenia łapek i mordki, wspólną kolację i ja zamykam do nauki i pracy i ostatniego spaceru tego dnia. Zostań z nami na dłużej, buziak!